Witam wszystkich. Chciałbym omówić krótko step dummy, czyli One Hot Encoding. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest One Hot Encoding, to proponuję sobie przejrzeć. Tu jest pełno artykułów o tym. Dobrze. Więc zacznijmy od tego, co mamy. Mamy nasz zbiór iris, czyli coś o kwiatkach. No i tu mamy wszędzie wartości numeryczne, za wyjątkiem kolumny species, czyli jaki gatunek, to jest faktor akurat. Zobaczmy, jakie levele ma ten faktor. Oj. No i są takie levele, czyli takie przyjmuje wartości ten nasz faktor species, kolumna ta. No i jak to zamienić na One Hot Encoding? Step dummy, recipe już znacie, prep znacie, bake znacie. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No i sprawdźmy. No i tak. No i wszędzie są już numeryczne. I mamy dwie dodatkowe kolumny. Species, podkreśnik, jakaś tam opcja, versicolor, species virginica, czyli ta druga opcja, czyli wskazuje, który jest gatunek. Tu w obydwu przypadkach mamy 0, bo inaczej byśmy mieli informację nadmiarową. Tak więc jeżeli to nie jest versicolor, nie jest virginica, no to oczywiście to musi być setosa. No i oczywiście siłą rzeczy jest to setosa w pierwszym wierszu setosa. I teraz porównajmy z tym. Tak, dlatego nie jest to ani versicolor, ani virginica, czyli klasyczne kodowanie one hot.